Dobra, idziemy jechać. Cześć, cześć.
Elo.
Cześć.
Po co się tutaj zebraliśmy?
Jedziemy, jedziemy na Urbex, a tak naprawdę to jedziemy do starego miejsca pobytu mojego starego kolegi.
Po prostu tam jedziemy. No dobra, no to dawajcie szybko.
No, jedziemy na Urbex, bo w sumie nigdy tam nie byłem. I, a wiesz, a chciałem zobaczyć, co on tam ma.
Kogo autem jedziemy?
Tak naprawdę to twoim.
To jest moje auto!
No to chodź, twoim pojedzie.
Możemy moim.
No dobra, dobra.
No. Tak naprawdę to nie wiem, gdzie on jest, zniknął, dlatego go szukam, bo w sumie mógłby nam pomóc.
Nie wiem, no w sumie.
Jedziemy. A.
Mo może kiedyś się przyda, ale nie wiem. Zobaczymy.
Mm, już ci zaznaczam, już ci
Zaznacz się.
Gorzej będzie, jak już nie będzie go w ogóle nigdzie.
zaznaczam. Musi być, przecież gadałem z nim jeszcze przed, jak byliśmy w tamtym mieście, to drugi chyba dzień to...
A, gadaj z nim.
No, jak robiliśmy ten sklep, pamiętasz?
Nie, no to raczej żyje.
Jak ten sklep robiliśmy.
To raczej żyje. Nie sklep, tylko chyba jubilera chciałeś powiedzieć.
No.
Ale sklep też.
A.
Bo wtedy żeby nam broń załatwił jakąś taką długą, ale...
Eee, okej, okej, dobra. To miejsce się wydaje podejrzane.
Weźcie.
Weźcie sobie pistolety, jakby w razie czego.
No.
A ty, Derek, nam świeć, ty, Derek, nam świeć.
Ja mam broń z latarką.
Dobra.
Czekajcie. Nic nie ma.
Dobra, tu nic nie ma.
Idę do innego.
Tu teren czysty. Czekaj, nie idź bez nas.
Tutaj są jakieś drzwi opancerzone.
Faktycznie, czekaj.
No tu widać.
Dobra.
Da się wejść, to są jakby nieaktywne drzwi, takie, które powinny...
Jakaś drabina w dół. Chodźcie.
Zejść. Wow!
Uważaj,
O kurde!
Wow.
Andrew! Czekaj.
Jak ty, co ty robisz, naprawdę? Dobra. O kurde!
O kurde! Co to jest?
Wow, wow, wow.
Ale dosyć stare to jest.
No, w, raczej tak. Wow. Ale... Dobra, to chodźcie tutaj do pokoju może. Może tutaj coś.
To ja idę do drugiego, idę do drugiego.
Okej, okej. Andrew, idziesz ze mną?
On idzie za mną. O kurde, widzisz to?
Dużo wstecz.
Chodźcie tutaj!
Do sprzedania.
Chodźcie tutaj! Patrzcie to!
Jezu, jaki komputer. A to jest jakiś projektor.
Tu są jakieś otwarte pliki, on nie jest wyłączony.
Projektor jakiś.
I otwarte pliki jakieś, nie jest wyłączony.
To niedawno otworzyły ten.
Wiecie co? Może przejrzyjmy całość, a potem zobaczymy, co tutaj jest w tych plikach.
Dobra, no, dobry pomysł w sumie.
Tu jeszcze jakieś drzwi.
No.
O, tutaj jest coś do mycia, nie wiem co to.
O,
O, jakieś cele.
Cele.
to, ale coś tu się działo.
No właśnie widzę i obawiam się, że mógłbym to... Chodźmy po prostu że stąd na razie.
Czekajcie, ja przejrzę te boksy.
Bo po prostu może tu być gdzieś ukryte ciało, więc wiesz.
Idźcie na chwilę. Idźcie tam.
Nie strzelaj, bo rozproszysz, dobra, no.
Idźcie, ja zobaczę, bo tutaj jest jakiś otwarty boks.
Okej, okej.
Nie ma tu już nic.
Wiesz co, chodź otworzymy ten plik przy okazji, jak on tam coś patrzy.
Tyle.
Zobaczymy, co to jest. To czekaj, włączę to. Słuchaj, jeśli to widzisz, oznacza, że najprawdopodobniej już nie żyje. W schowku, w skrzynce masz naboje, jedzenie, yy, bronie, no i kamizelki ochronne. Lepiej szybko stąd uciekaj, bo to miejsce nie jest bezpieczne. A!
Dobra, szybko, uciekamy stąd.
Mój Boże, słyszałeś to?
Hmm.
Nieciekawe. Chodź, powiemy to Derkowi szybko. Derek, znalazłeś coś w tych skrzyniach?
Właśnie. z- i- No zobacz, jaki arsenał tam jest. Tam jest, nie wiem, bronie długie w ogóle są.
Co jest? Co ty masz? Słuchaj, wiesz co? Idź do tego pokoju z tymi monitorami i po prostu odsłuchaj sobie nagrania, a my zobaczymy, co tu jest. Bo po prostu przyjdą dzieciaki.
Wow.
Jaki... Jakie bronie? O kurde, patrz to! Czekaj, muszę się przebrać. Ja nie wierzę. Chodźmy. Ty też może się przebierz, zobacz sobie tam jakieś rzeczy.
Ok.
A ja idę do yy, Derka.
Mm. O, y, cześć, słuchaj. W tle było, były widać jakieś zapiski, dlatego, jakieś koordynaty, dlatego je wziąłem.
Jak to?
I będzie, czy, no, tam coś powinno być, bo ja wiem, kto to, wiem, kto, wiem kim były to, wiesz.
Pojedziemy tam.
Czekaj, wezmę.
A masz, masz jakieś pojęcie cokolwiek, że kto go zaatakował?
No, wiesz co? Pamiętasz starych naszych wrogów?
Balasi, pamiętam.
No, tylko ten taki odłamek, to nie są ci y, ludzie z ich dzielnicy, tylko to jest jakiś odłam, jakiś, powiedzieć, nie wiem, no, osób, które mają większe doświadczenie w tym wszystkim.
Po prostu takich e, wyższych jakby stanowisk ich, tych balasów.
I
Jest to wszystko, powiem szczerze, mroczne.
no i słuchaj, to nagranie zostało zrobione wtedy, kiedy dosłownie dzień po tym, jak zrobiliśmy jubilera. I pamiętasz, jak ci wtedy mówiłem, że to są ci sami ludzie? Wtedy w jubilerze?
Mhm, mhm.
No to wydaje się, że oni doszli po prostu, gdzie on jest i z zemsty to zrobili.
I myśleli, że on jest członkiem z nas, jednym z nas jakby i zaatakowaliśmy. Teoretycznie myślał, że to byliśmy my, a tak naprawdę zaatakował niewłaściwą osobę.
No, ale to i tak jest wielka strata, bo mógł bardzo pomóc nam. Kurde, ale ile tego tu jest?
Niestety. Będziemy mieć z tego grube siano. Nie pomyślałem, że to tak szybko się rozwinie, ale musimy powrócić do naszej starej działalności.
Ja też. To sobie nie miało tak wyglądać. Ja myślałem, że to jest, że my go tu zostaniemy czy coś.
Nie miało. Mm, ja myślałem bardziej, że... Ja myślałem bardziej, że po prostu to życie dalej nam będzie się układać tak, jak się układało. Nie wiem, rozwiniemy nasz biznes, tym tako. Ale musimy to wszystko porzucić, po prostu.
Znaczy, ogólnie to wiesz co? Tutaj trzeba byłoby...
Nie możesz pracować z odkrytą twarzą, gdy za rogiem dosłownie zabijasz i mordujesz ludzi dla pieniędzy.
Ja, słuchaj... E, trzeba będzie przeprogramować tak naprawdę kamery i też...
O, przebrałeś się.
Y, O.
No.
Dobra.
I też te drzwi, co można otwierać przez ten, ten. Dobra, chodźcie, zobaczymy to.
Może idźmy stąd na razie.
Chodźmy w ogóle, zobaczymy te koordynaty.
Idźmy stąd, bo może, może faktycznie ktoś nas wykryje i nie będzie wtedy ciekawy.
Zobaczmy te koordynaty może.
No, masz rację. Jestem aż ciekawy, co tam jest.
Schowaj, schowaj.
Pozwólcie... Czekaj, poczekaj, schowam
Schowajcie broń, bo tutaj będą ludzie, już nie chcemy ich nastraszyć.
A, noc jest.
do auta, do auta, do auta.
Jejku, jak szybko zleciało w sumie. By, byliśmy, jak już był zachód słońca, to...
Siadajcie. Kurde, te koordynaty. No ogólnie to, to miejsce prowadzi... W sensie te koordynaty prowadzą do miejsca, gdzie zaczęto. To może wróćcie tam. Będzie trzeba przeszukać to miejsce.
Dobra.
Myślę, że jeśli zostawił tam te koordynaty, to chciał nam coś przekazać albo nie wiem, pokazać.
Może tam są jakieś ukryte jego rzeczy.
Ktoś tu jest.
Mm. Wiesz, jakby nigdy nie... Chodźcie może te...
Strasznie dużo tu ludzi.
Widzi... Widzicie te garaże?
Pakujemy się w kłopoty.
Widzimy.
No.
Schowajcie bronię, bo jeszcze powiedzą, że jesteśmy jacyś.
To jest jakieś auto.
Lepiej go na razie nie okradaj.
Niszczone.
Musimy chyba zrobić jedną rzecz.
Ale to...
Zabić ich.
To, to jest chyba to, czekaj. Bo to jest otwarte.
O, strzelają cię! Szybko wychodź!
Czyli ktoś chronił jednak tych rzeczy, tej, jego samochodu.
O, dostałem trochę, ale kamizelka chroni.
Tu jest jeszcze... A nie, to ty. O jest. Już się wystraszyłem. To chyba wszyscy.
Najwidoczniej.
To chyba wszyscy.
Ta kryjówka może być również nasza, bo ubiliśmy wszystkich.
Chodźcie sobie.
To chyba też byli...
Nie ma tak naprawdę.
By, to chyba też był jakiś odłamek ballasów.
To jedź tym autem do...
Nie, to są...
Nie wiem.
Wyjedź.
No wyjedź.
No, szczególnie, że... Przyda się to auto na pewno.
No, raczej na pewno.
Może jedźmy do chaty już.
Wiesz... Po prostu jedźmy do domu i wróćmy.
Jedźcie. Karetka jedzie. Szybko, szybko, bo karetka jedzie, karetka jedzie.
Musimy uciekać. Jezu, moje auto jest takie powolne, muszę jakieś nowe sobie kupić. Wreszcie za zarobione pieniądze będę mógł otworzyć i zacząć latać samolotami. Dobra, musimy szybko uciekać. Derek, jesteś?
Halo, halo, jesteście na radiu?
Tak, jesteśmy, jesteśmy, ale zacina strasznie. Zacina.
O, halo, halo.
O, jesteś. Straciliśmy chyba zasięg u Andrewa, bo go nie, w ogóle nie słychać.
Możliwe.
Nie, halo, halo.
O, jest! Dobra, odzyskaliśmy. Sorki, ale było po prostu przez chwilę ciebie tak bardzo zacinało, że po prostu myślałem, że straciliśmy zasięg. Derek, gdzie ty jesteś?
Wiecie,
Halo?
Tu chodź, jedziemy.
wiesz co, pojechałem jedną drogą, no bo jestem, no jestem w aucie, które, wiesz.
Okej, rozumiem. Ja jadę za Andrewem. Widzę cię na radarze.
Dobra.
Znowu cię zacina. Ała! Co mi wchodzisz? Jestem. I Andrew też.
Mhm.
O co chodzi?
No, trzeba gdzieś przechować. Czekaj, patrzę, czy nie ma tu jakiegoś G P S-a.
Okej.
Zawsze tutaj go chował, także... Dobra, nie ma nic. Czyli to jest auto, które powinniśmy dostać.
Chyba tak. Idziemy w dobrym celu. Zobacz, czy w tym, tym aucie jeszcze czegoś nie ma, jakiejś wskazówki.
Nie ma nic. Zostało, zostało tutaj tylko... No, zostało auto i została ta baza jego, nie?
Może teoretycznie powinniśmy przyjechać do tego miejsca. Może to jest
No my powinniśmy, wydaje mi się, przejąć tą bazę po prostu, no.
Musimy tam...
Nikt nie będzie myślał, że tam...
No może tam nie wracajmy na razie, ale tam jakieś te, widziałem policję.
Może być tam na póki co niebezpiecznie.
Teraz nie, oczywiście.
Policja tam jest.
Może przeszukiwać tropy.
No.
Szczególnie na tym... Na tym motorowisku czy jakoś.
Tam pieniądze były, to wziąłem trochę. Mamy dwadzieścia pięć tysięcy.
Sporo. To zróbmy tak, że ty nam dasz po pięć, po pięć koła, a ty sobie weźmiesz piętnaście, może jakoś tak, nie wiem.
Zrób, weźcie sobie siedem i pół, ja sobie wezmę resztę. Za te pieniądze się przeprowadźcie.
siedem i pół od głowy, dobra, okej.
A, bo policję słychać.
Eee, ten, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Przede wszystkim przeprowadźcie się. Ja mam już znaleziony dom, w którym będę mieszkać, ale przeprowadźcie się na pewno.
Ja sobie wynajmę póki co jakieś mieszkanie.
Wynajmijcie jakiś. Nie mówię, żebyście to kupowali, tylko wynajmijcie sobie jakiś.
Ja sobie wynajmę.
No, dobra.
A dobra.
Widzimy się potem.
Okej.